Dzień dobry, kochani. No, chciałem coś powiedzieć, czy co u mnie słychać. No, ale słychać mało rzeczy. Ale dzisiaj oglądałem telewizję. No i tam była reklama leku farmaceutycznego. Ale kiedy była ta reklama, ja trzymałem y, przez chwilę ten leczniczy wisiorek. No i wtedy usłyszałem z telewizora słowa, że to jest lek. No i to jest właśnie też moja taka reklama tego leku, że te dwie rzeczy się stykają. To, że ja trzymam lek i że ktoś tam mówi w telewizji o leku innym, ale słowa to jest lek dotyczy właśnie tego leku, dlatego że ja go trzymałem. Przez te chwile, które te słowa były wypowiadane, to jest lek. No i co tam słychać? No bo u papieża nie za bardzo. A wczoraj, wczoraj oglądałem przemówienie, trochę papież tam chciał coś mówić, ledwo to wychodziło, ale usłyszałem w jego mowie jakby część mojego imienia. No i mi nadludzka moc przekazuje, abyście mi mówili, że jestem cudny. No bo są ataki odwrotne. I tym atakom się nie, nie podoba takie słowo, że ja cudny jestem. I chcieliby być złodziejami albo bandytami. No a tu trzeba na, na, na cudach też, na cuda liczyć. No także więc dzięki, pozdrawiam.